Więc początki firmy Kasol, można powiedzieć, na warunki polskie to są już historyczne, bo powstała dokładnie 31 lat temu. Forma, w jakiej funkcjonowaliśmy na początku, to był handel zagraniczny. Czyli pośredniczyliśmy między wschodem a zachodem, kupując surowce na wschodzie i sprzedając do fabryk na zachodzie Europy. Głównym produktem ostatnich lat to było runo leśne, czyli grzyby i jagody, które sprzedawaliśmy właśnie do fabryk we Włoszech, w Niemczech, we Francji, w Szwajcarii. Od roku 1989 firma postanowiła, że zacznie sama produkować. W chwili obecnej pracuje około 80 osób na stałe związanych z firmą. 25 lat zeszło nam na zbudowanie takiej pozycji i takiej marki. Głównie jest to zawdzięczamy jakości produktu, który wytwarzamy, ale również solidności w realizacji dostaw, ciągłości tych dostaw i kreatywności, jeśli chodzi o nowe produkty. Nasze produkty są związane z naturą, więc ludzie też tak to postrzegają. To jest jeden aspekt. Samo położenie, jeśli chodzi o Podlasie, pozwala nam na skup surowca z naszego województwa, jak również z województw ościennych, ale również z państw, z którymi graniczymy. Mówimy o Białorusi, Litwie, Estonii czy Rosji. Cała infrastruktura, która aktualnie już jest lub która w najbliższym czasie powstanie. Mówimy o drogach, o kolei, o lotnisku. Jak również, co jest istotne w firmach, które chcą jak gdyby lokować tutaj produkcję czy usługi, ten wolny czas, który pracownicy mogą spędzać po pracy, czyli kwestia jak gdyby dostępu do kultury, do sportu, wszystko to jak gdyby w Białymstoku jest. Głównym naszym planem, jeśli chodzi o firmę, to jest umocnienie pozycji na rynku polskim, ugruntowanie tej pozycji poprzez właśnie, tak jak wspominałem, jakość i kreatywność w produktach, ale również ekspansja na rynki zachodnie. Głównie w tej chwili jesteśmy skupieni na Europie, ale naszym celem strategicznym jest Ameryka Północna i Południowa.